Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Prezydent Nawrocki triumfuje w Orszaku Trzech Króli. Żurek nie taki antykomunista, dokumenty obnażają prawdę. Tusk ściera się z Trumpem w sprawie Grenlandii, polityczny teatr. Tusk bije rekordy nieobecności w Sejmie, Morawiecki pobity. Najnowszy sondaż wywraca scenę polityczną, szokujące wyniki. Czarzasty wzywa prezydenta, chroń dzieci przed Grokiem. Jakubiak o Tusku, z czapeczką lata od jednego do drugiego. Schetyna ostrzega, tu są warianty wojenne, rząd kontra prezydent. Chaos w Caracas, strzały tuż po zaprzysiężeniu prezydent. U S A przygotowują się do przechwycenia rosyjskich tankowców. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji, zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Prezydent Nawrocki w Orszaku Trzech Króli, Polska przy tradycjach chrześcijańskich. Prezydent Karol Nawrocki razem z małżonką Martą i nastoletnim synem Antonim wziął udział w warszawskim Orszaku Trzech Króli, po raz pierwszy jako para prezydencka. Wartości chrześcijańskie, które są z nami od ponad tysiąca lat, konstytuują naszą wspólnotę narodową i nawet gdy władza ich nie pielęgnuje, robią to Polacy, podkreślił w rozmowie z telewizją W Polsce dwadzieścia cztery. Prezydent zwrócił uwagę, że Orszak to dzieło społeczne, dziś odbywa się w prawie dziewięciuset miejscowościach w całym kraju, a jego siła tkwi w tym, że Polacy sami go organizują i w nim uczestniczą. To jest jeden z naszych fundamentów obok języka i kultury, głęboko osadzone wartości, miłość, miłosierdzie, szacunek do drugiego człowieka, dodał Nawrocki. Wydarzenie było też okazją do bezpośredniego kontaktu z uczestnikami, prezydent trzymał na rękach dzieci, żartował, Tadek mnie pilnuje tutaj. Pastuszek. Dzień dobry, pięknie, że jesteście, i podkreślał radość z wspólnego świętowania. Decyzja o udziale w Orszaku to pomysł jego żony, oddaje jej sukces, bo to ona chciała, byśmy byli blisko Warszawy i mogli uczestniczyć w tym radosnym, pięknym święcie. Prezydent zaznaczył, że udział w takich wydarzeniach wzmacnia poczucie wspólnoty i przypomina, jak ważne są tradycje dla budowania tożsamości narodowej. Żurek antykomunistycznym opozycjonistą? Dokumenty mówią coś innego. Minister Sprawiedliwości i prokurator generalny Waldemar Żurek wielokrotnie podkreślał, że jako uczeń działał w opozycji demokratycznej P R L, między innymi w Konfederacji Polski Niepodległej, rozklejał ulotki, protestował przeciw referendum w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i brał udział w wydarzeniach lat osiemdziesiątych.
Jednak, jak zwraca uwagę Stowarzyszenie Prawnicy dla Polski, w archiwach I P N nie ma żadnych śladów jego działalności ani przynależności do K P N, podobnie jak jego ojca i brata. Wnioski paszportowe z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku również nie potwierdzają deklarowanej aktywności opozycyjnej. Fakty przeczą narracji Żurka, jego brat nie mógł działać w Federacji Młodzieży Walczącej, która powstała rok po stanie wojennym, a ojciec, opisywany jako działacz Solidarności, był wielokrotnie odznaczany krzyżami zasługi P R L i otrzymał paszport w szczycie stanu wojennego, co w rzeczywistości świadczyło o zaufaniu władz, a nie represjach. Prawnicy dla Polski podkreślają, że brak jakichkolwiek zapisów w katalogach I P N o opozycyjnej działalności Żurka sugeruje, iż jego opowieści o antykomunistycznym zaangażowaniu są elementem autokreacji i nie mają pokrycia w dokumentach historycznych. Materiały wideo i dokumenty załączone przez stowarzyszenie pokazują, że deklaracje Żurka o młodzieńczej działalności w K P N i walce z komunizmem nie znajdują odzwierciedlenia w faktach. W ten sposób powstaje obraz funkcjonariusza publicznego, który w rzeczywistości nigdy nie był aktywnym uczestnikiem opozycji, a jego narracja o antykomunistycznym zaangażowaniu od najmłodszych lat jest kwestionowana przez źródła historyczne. Tusk kontra Trump w sprawie Grenlandii: odwaga czy teatr dla kamer? Premier Donald Tusk bierze udział w spotkaniu liderów państw koalicji we Francji, gdzie omawiana będzie deklaracja paryska mająca potwierdzić współpracę europejsko-amerykańską w zakresie bezpieczeństwa, wsparcia Ukrainy i odbudowy po wojnie. Spotkaniu przewodniczą prezydent Francji Emmanuel Macron i premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer, a udział wezmą przedstawiciele trzydziestu pięciu państw, w tym reprezentanci prezydenta U S A Donalda Trumpa, Steve Witkoff i Jared Kushner. Tusk podkreślił, że celem rozmów jest zacieśnienie i ujednolicenie stanowiska europejskiego i amerykańskiego, aby zmusić Rosję do poważnego potraktowania przerwania ognia i pokoju, a także przedyskutowanie elementów dwudziestopunktowego planu pokojowego oraz współpracy w odbudowie Ukrainy. Premier zaznaczył, że dyplomacja daje trochę więcej niż cień szansy, ale nie gwarancji pokoju, bo potrzebna jest dobra wola agresora, której póki co nie widać. Tematem nieprzewidzianym będzie Grenlandia, która wywołała duże emocje w Europie. Tusk podkreślił, że żaden członek NATO nie powinien grozić drugiemu, bo to podważa sens sojuszu, i zaznaczył, że Polska będzie dbała o strategiczne więzi europejsko-amerykańskie nie na rok czy trzy, ale na dekady, bo to gwarancja bezpieczeństwa całej cywilizacji. Premier apeluje o solidarność, stanowczość i dialog w NATO, a równocześnie trudno wyobrazić sobie, by wobec Władimira Putina Tusk zdobył się na podobną odwagę, skoro w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące czternastego wolał być ich człowiekiem w Warszawie i pilnować, żeby nikt piachu w tryby nie sypał. A dziś nawet wobec przywódców największych demokracji europejskich jego stanowczość ogranicza się do konferencji i głośnych deklaracji, po których wraca w oddzielnym wagonie.
Tusk bije rekordy nieobecności w Sejmie więcej niż Morawiecki. Donald Tusk w dwa tysiące dwudziestym piątym roku opuścił tysiąc sto czterdzieści sejmowych głosowań, czyli sześćdziesiąt cztery procent wszystkich, bijąc rekord nieobecności w Sejmie. To więcej niż Mateusz Morawiecki w trakcie całej poprzedniej czteroletniej kadencji. Dziwnym trafem wszystkie jego absencje zostały masowo usprawiedliwione, co zwróciło uwagę analityka Radosława Karbowskiego, który ujawnił szokujące dane na portalach społecznościowych. Polacy coraz niżej oceniają pracę Tuska i domagają się jego natychmiastowej rezygnacji, a w roli parlamentarzysty premier też nie spisuje się najlepiej, w ubiegłym roku nie było go na większości głosowań. Były szef M S W I A Mariusz Kamiński otwarcie nazwał go leniem, podkreślając lekceważenie obowiązków parlamentarnych, a jednocześnie przypomniał, że demokratyczny wybór Polaków pokazał, że można go rozliczyć przy urnach. Sam Tusk w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, szykując się do powrotu do polityki, mówił w T V N dwadzieścia cztery o upiornej wizji zasiadania na Wiejskiej, nie zdając sobie sprawy, że jest nagrywany. Obecne statystyki potwierdzają, że jego słowa były prorocze. Premier opuścił więcej głosowań niż większość szeregowych posłów mogłaby sobie wyobrazić, a jednocześnie jego absencje nie przyniosły żadnych konsekwencji. To obraz polityka, który z jednej strony zajmuje najwyższe stanowiska w państwie, a z drugiej ignoruje obowiązki ustawowe w Sejmie, a społeczne reakcje i sondaże pokazują, że coraz więcej obywateli nie chce, aby Tusk pozostał szefem rządu do końca kadencji. Najnowszy sondaż wywraca scenę polityczną, ogromne zaskoczenie. Najświeższy sondaż opublikowany przez portal e wybory kropka p l pokazuje dramatyczny zwrot na scenie politycznej. Konfederacja Korony Polskiej prowadzi z wynikiem dwudziestu siedmiu procent poparcia, wyprzedzając Konfederację z wynikiem dwudziestu dwóch procent. Na trzecim miejscu znalazła się partia Razem z wynikiem dziewiętnastu procent głosów, a Koalicja Obywatelska uzyskała siedemnaście procent. Zaskoczeniem jest drastyczny spadek poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości, które może liczyć jedynie na sześć procent głosów, oraz Lewicy z pięcioma procentami. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt osiągnęła zaledwie dwa procent, Polskie Stronnictwo Ludowe i Wolni Republikanie po jednym procencie. Sondaż został przeprowadzony na próbie dziewięciu tysięcy dziewięciuset dziesięciu osób, co daje wiarygodny obraz nastrojów wyborczych w kraju. Wyniki pokazują, że scenę polityczną w Polsce coraz bardziej wywraca prawicowa Konfederacja Korony Polskiej, która wyprzedza nie tylko swoją bratnią Konfederację, ale również partie lewicowe i centrowe, zmieniając układ sił, który dotychczas wydawał się ustabilizowany. Różnice w poparciu są wyraźne i sugerują, że nadchodzące wybory mogą przynieść niespodziewane rezultaty. To nie tylko zmiana preferencji wyborczych, ale też sygnał dla całej sceny politycznej, że wyborcy coraz chętniej sięgają po alternatywy poza dotychczasowymi dominującymi ugrupowaniami. Eksperci wskazują, że wzrost Konfederacji Korony Polskiej jest efektem skutecznej kampanii i rosnącej mobilizacji prawicowego elektoratu, który w poprzednich wyborach był rozproszony. Sondaż e wybory kropka p l jasno pokazuje, że nadchodzące miesiące w polskiej polityce będą pełne dramatycznych zwrotów i nieoczekiwanych zaskoczeń.
Czarzasty do prezydenta, chroń dzieci przed Grokiem. Marszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty ostro apeluje do prezydenta Karola Nawrockiego o podpisanie nowelizacji ustawy o blokowaniu nielegalnych treści w internecie, nazywając ewentualne weto złym kierunkiem. W nagraniu wideo zamieszczonym na portalu X podkreślił, że codziennie w sieci można natknąć się na pornografię, pedofilię i naruszenia godności, a nowela uchwalona w połowie grudnia daje państwu narzędzia do walki z tymi zjawiskami. Niech pan chroni dzieci przed rozbierającym je Grokiem, mówi Czarzasty, odnosząc się do sztucznej inteligencji na platformie X, która generuje grafiki pozbawiające ludzi ubrań, w tym polityków i celebrytów. Marszałek zaznaczył, że problem dotyczy wszystkich, zabiera wolność i wzywa Groka, aby ośmieszył także jego, pokazując, czym jest upodlenie w sieci i dając przykład innym. Prezydent Karol Nawrocki wcześniej oceniał ustawę jako nadregulację unijnych przepisów, wskazując na ryzyko ograniczenia wolności wypowiedzi. Krytycy nowelizacji twierdzą, że wprowadza cenzurę, a apel marszałka może mieć podtekst polityczny i emocjonalny wobec prezydenta. Nowela przewiduje blokowanie treści groźnych, nawołujących do samobójstwa, pedofilskich, totalitarnych, mowy nienawiści, a także naruszających prawa autorskie czy dotyczących nielegalnej sprzedaży towarów i usług. Choć ustawa powstała wcześniej, Czarzasty wykorzystuje ostatnie nadużycia Groka w sieci, by wymusić jej podpisanie, argumentując ochroną najmłodszych. Pojawia się pytanie, czy niebezpieczne treści nie są już skutecznie kontrolowane przez platformy internetowe i dlaczego dopiero teraz marszałek przypomina o zagrożeniu, które od dawna istnieje, a które media społecznościowe mogły ograniczać samodzielnie. Jakubiak o Tusku, z czapeczką lata od jednego do drugiego. Marek Jakubiak ostro komentuje wyjazd premiera Donalda Tuska do Paryża na spotkanie w sprawie pokoju na Ukrainie. Myślę, że Tusk tam jedzie wysłuchać, co ma robić, mówił, krytykując polską dyplomację i wskazując, że Polska staje się sługusem Europy. Jakubiak nie szczędził ostrych słów pod adresem premiera, on ma skazę chłopa pańszczyźnianego i z tą czapeczką tam lata od jednego do drugiego, udając, że coś może. Wydaje mi się, że znowu zostaniemy wykorzystani jak dzieci, a wojska polskie na teren Ukrainy zostaną wprowadzone. W programie Rozmowa Wikły Jakubiak przypomniał też zabawne anegdoty z przeszłości, między innymi słynne bonmoty Ryszarda Petru, pokazując kontrast między dawną aktywnością polityków a dzisiejszą powagą sytuacji. On bardzo poważnie traktuje pytania, zaznaczył, wspominając sytuację z ósmej kadencji Sejmu. Komentarze Jakubiaka jasno wskazują, że jego zdaniem wyjazd Tuska to bardziej gest niż realne działanie, a Polska nie ma własnej inicjatywy w rozmowach międzynarodowych. Wyjazd do Paryża w opinii byłego posła jest symbolem podporządkowania i braku samodzielności w polityce zagranicznej. Ekspert podkreśla, że dyplomacja polska powinna działać bardziej niezależnie, zamiast biegać od spotkania do spotkania bez wyraźnego celu. Jakubiak krytykuje, że Polska może zostać wciągnięta w konflikty, na które nie ma realnego wpływu, a decyzje europejskie będą narzucane Warszawie. Jego ocena jest jednoznaczna, premier Tusk podróżuje, pokazuje aktywność, ale faktycznej samodzielnej polityki brak, a Polska nadal pozostaje w roli obserwatora i wykonawcy poleceń partnerów z Zachodu.
Słowa Jakubiaka w ostrym tonie pokazują, jak nieufnie część polityków postrzega rolę Tuska na arenie międzynarodowej i wskazują na rosnące napięcia wokół polskiej pozycji w Europie. Schetyna, tu są warianty wojenne, rząd kontra prezydent. Grzegorz Schetyna, senator Koalicji Obywatelskiej, nie zostawia złudzeń, relacje rządu Donalda Tuska z prezydentem Karolem Nawrockim są na wojennej ścieżce. Na antenie T V N dwadzieścia cztery polityk mówił wprost, nie mam złudzeń, że tutaj jest sytuacja, która nie zostawia przestrzeni na negocjacje, na dyskusję, na zbudowanie czegoś wspólnego. Mam wrażenie, że nie ma części wspólnych. Schetyna podkreśla, że rząd i prezydent funkcjonują jak osobne byty, które nie przyciągają się, a odpychają, a relacje dodatkowo po otoczenie kancelarii prezydenta. Senator Ko nie krył zdziwienia prezydenckimi wetami, tu są warianty wojenne. Czytam uzasadnienia do W E T, czasami wydaje mi się, że prezydent nie czyta tych dokumentów albo ma nadmierne zaufanie do polityków i prawników, bo uzasadnienia są często absurdalne. Zapytany o ewentualne kompromisy, na przykład w sprawie ustawy o statusie osoby najbliższej, Schetyna ostro, żadnych marzeń. Jeśli zmienią jeden punkt, powiedzą, dobrze, ale to jeszcze ten drugi musi być zmieniony, bo prowadzi do małżeństw jednopłciowych. W jego ocenie próby porozumienia są skazane na porażkę, a odpowiedzialność za brak współpracy spadałaby na rząd. Schetyna w ostrych słowach pokazuje, że konflikt między rządem a prezydentem nie jest błahą różnicą zdań, lecz głębokim politycznym sporem, w którym każdy krok jest oceniany pod kątem ideologicznym i strategicznym. Jego komentarze jasno sygnalizują, że próby dialogu są nierealne, a obecna polityczna gra przypomina starcie dwóch oddzielnych armii bez miejsca na kompromis i porozumienie. Senator Ko przestrzega, że jeśli rząd nie zmieni podejścia, to jakiekolwiek inicjatywy legislacyjne czy polityczne będą natychmiast kwestionowane przez prezydenta, a spory będą eskalować. To ostrzeżenie dla wszystkich władzy, nawet najprostsze ustawy mogą prowadzić do konfrontacji, jeśli brak woli współpracy stanie się normą, a polityka zamiast budować mosty, staje się areną wojennych wariantów. Chaos w Caracas. Strzały po zaprzysiężeniu prezydent. Caracas pogrąża się w chaosie. W stolicy Wenezueli w pobliżu pałacu prezydenckiego Miraflores padły strzały, a wszystko zaczęło się od dronów latających bez zezwolenia nad rezydencją prezydencką. Nagrania opublikowane w mediach społecznościowych pokazują serię wystrzałów z broni maszynowej i przeciwlotniczej, które wystraszyły mieszkańców, a w sieci pojawiły się relacje świadków. Do incydentu doszło w dniu zaprzysiężenia Delcy Rodriguez na stanowisko tymczasowej prezydent Wenezueli po zatrzymaniu Nicolasa Maduro przez amerykańskie siły specjalne w ostatnią sobotę. Według C N N chaos był efektem nieporozumienia pomiędzy różnymi formacjami służb bezpieczeństwa. Jeden ze świadków relacjonował, że strzały słyszało się w rejonie Alei Urdaneta niedaleko pałacu, a Ministerstwo Komunikacji i Informacji Wenezueli potwierdziło, że policja otworzyła ogień do dronów latających bez zezwoleń. Rząd zapewnia, że nie doszło do konfrontacji, a kraj jest spokojny, choć wciąż nie wiadomo, kto obsługiwał drony. Z nagrań rozmów członków paramilitarnych grup związanych z reżimem Maduro wynika, że sytuacja była wynikiem braku koordynacji między kolektywami i służbami ochrony.
Jeden z członków wezwał wsparcie po konfrontacjach i przyznał, że padło kilka strzałów, a inny przyznał, że chaos został już opanowany. Biały Dom stanowczo podkreśla, że Stany Zjednoczone nie miały żadnego udziału w incydencie i jedynie uważnie monitorują sytuację. Cały kraj żył napięciem, bo wydarzenia z dronami i strzałami miały miejsce w dniu objęcia władzy przez tymczasową prezydent, co tylko pogłębiło atmosferę niepewności i zamętu politycznego w Caracas, które wciąż zmaga się z kryzysem władzy i brakiem spójności służb bezpieczeństwa. U S A szykują akcję na rosyjskie tankowce. Stany Zjednoczone gromadzą siły w Europie, wysyłając do Wielkiej Brytanii śmigłowce szturmowe i samoloty transportowe, co może zwiastować próbę przejęcia rosyjskich tankowców uciekających z wenezuelską ropą. Według portalu The Warzone do Wielkiej Brytanii dotarło co najmniej dziesięć samolotów transportowych C siedemnaście Globemaster trzy, dwa śmigłowce A C sto trzydzieści J Ghost Rider oraz samolot turbośmigłowy CASA C N dwieście trzydzieści pięć używany przez siły powietrzne U S A w operacjach specjalnych. Podobne zgromadzenie sprzętu poprzedziło operację Absolute Resolve, w ramach której amerykańskie siły uprowadziły samozwańczego prezydenta Wenezueli Nicolasa Maduro i jego żonę. Administracja Donalda Trumpa podkreśla, że sankcje wobec wenezuelskiej ropy pozostają w mocy, a łamiące je tankowce będą nadal ścigane i zajmowane. Jednym z takich statków jest Bella jeden, ścigany od grudnia przez amerykańską Straż Wybrzeża, który zmienił nazwę na Marynerę i namalował rosyjską flagę, aby uniknąć zajęcia w rejonie Wysp Brytyjskich. Tankowiec załadowany wenezuelską ropą znajduje się obecnie na północnym Atlantyku, a jego załoga może być uzbrojona. Wenezuelskie władze rozważały nawet wysłanie na statki wojskowych w cywilnych ubraniach oraz przenośnych rosyjskich systemów obrony powietrznej. Ryzyko operacji U S A zwiększa fakt, że tankowce przechodzą na rosyjskie rejestry, a Kreml zapewnia im bezpośrednią ochronę. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.